Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim szybkim haulem zakupowym z H&M-u, więc jeżeli jesteście zainteresowani taką tematyką, to zapraszam do dalszego oglądania. Na pierwszy ogień idzie pasek. Jest to pasek wykonany w 100% z poliestru, kosztował mnie 7,99 euro. Ja akurat mam rozmiar S i w biodrach zapinam się na tą ostatnią, najciaśniejszą dziurkę. Myślę, że gdybym wzięła XS, byłby lepiej dopasowany, ponieważ mam tu jeszcze trochę luzu. Mogę też dorobić dziurkę, ale wiadomo, nie będzie ona tak ładnie wykonana i wykończona jak ta oryginalna. Pasek nie posiada klasycznej klamry, posiada taką klamrę z takim szpikulcem, który wpycha się po prostu w dziurkę i w ten sposób pasek jest zapięty. Co mi się podoba w paskach z H&M-u, to to, że posiadają szlufki przymocowane na stałe kawałkiem materiału do końca paska, dzięki czemu nie gubią się, co zdarzało mi się wcześniej przy paskach innych firm. Drugą rzeczą, którą zakupiłam, jest taki t-shirt w kolorze złamanej bieli. Jest on wykonany w 53% z modalu i w 47% z bawełny. Jest bardzo przyjemny w dotyku. Jest taki cienki, lejący się, dosyć elegancki. Jednak przez to, że jest dosyć prześwitujący, tak jak tutaj możecie zobaczyć, że prześwituje wieszak, trzeba pamiętać o tym, żeby ubrać odpowiednią bieliznę pod spód, jakiś cielisty, gładki biustonosz. T-shirt ma z przodu taki napis wyklejany kryształkami. Nie jest on przyszyty, jest w całości przyklejany, więc nie wiem, jak będzie się zachowywał po praniu. Kosztował 9,99 euro i mam go w rozmiarze S. Następny t-shirt wykonany jest w 100% z bawełny. Jak widzicie, jest w kolorze czarnym, nakrapiany takimi maluteńkimi, nieregularnymi kropeczkami. Co jest w nim niecodzienne, to że tył jest odrobinę dłuższy od przodu i boki wykończone są półkoliście. Jakościowo jest bardzo dobry w dotyku, grubszy od poprzedniego i myślę, że będzie się sprawdzał do wielu, wielu stylizacji. Ostatnim t-shirtem z tego haulu zakupowego będzie taki czarny, prosty t-shirt w fasonie zupełnie identyczny jak ten w kolorze złamanej bieli. Tak samo jeżeli chodzi o skład materiału, jest to 53% modalu i 47% bawełny. Ten posiada z przodu aplikację z takich małych srebrnych koraliczków oraz ze sztrasu. I ta aplikacja jest już przyszyta, także w praniu nie powinno się z nią nic stać. Kolejną rzeczą jest ten piękny szary sweter z szerokimi rękawami. Jest dosyć krótki w kroju i szeroki tutaj. Sweter jest wykonany w 52% z akrylu, w 27% poliamidu, 12% to jest poliester, 6% elastan i w końcu 3% wełny. Fajnie, że jest ta domieszka wełny, chociaż mogłoby jej być trochę więcej, 3% trochę mało, ale urzekł mnie i kolor, i krój, i ta piękna dekoracja z takich srebrnych perełek, srebrnych koralików i błyszczącego sztrasu. Jest on, jak widzicie, pod szyję, ze ściągaczem przy rękawach i z delikatnym ściągaczem także tutaj na dole. Będziecie mogli lepiej zobaczyć na przebitkach zaraz te ozdoby. Sweter kosztował 19,99 euro, mam go w rozmiarze XS. I drugi sweter, a zarazem ostatni mój zakup z tego haulu, w fasonie bardzo podobny do tego poprzedniego szarego swetra. Nawet pokusiłabym się o stwierdzenie, że identyczny, jednak w pięknym, ciepłym, kamelowym kolorze i z bardzo elegancką dekoracją z pereł tu z przodu. Kosztował również 19,99 euro. Mam go również w rozmiarze XS. Co w takich tego typu ubraniach ozdobionych czy koralikami, czy perłami, czy sztrasem jest dla mnie istotne, to że nie są one przyszyte jedną nitką, tylko są nabite jak ćwieki. Taki mają metalowe tutaj jakby małe gwoździki. Dlaczego jest to dla mnie takie istotne? Ponieważ jeżeli zahaczę o coś takim koralikiem i urwie mi się jeden, nie daj Boże, to nie pójdą za nim wszystkie inne, ponieważ on jest niezależnie przymocowany do swetra. Jeżeli byłyby one szyte jedną nitką, tak jak bardzo często się to zdarza, no to niestety odleci jeden i zaraz poleci reszta, także możemy nawet nie zdążyć wrócić do domu i już mamy załatwiony sweter. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeżeli podobają Wam się filmy o takiej tematyce, to dajcie znać, będę nagrywała ich więcej. A Wam dziękuję za oglądanie, zostawcie kciuki w górę i życzę miłego dnia. Pa!